W dniu wczorajszym w sali Białej Miejskiego Ośrodka Kultury nagrody odebrali najwybitniejsi siedleccy sportowcy, trenerzy oraz działacze dwa tysiące piętnastego roku. Z rąk prezydenta i przewodniczącego Rady Miasta Siedlce odebrali statuetki i dyplomy. Sportowcem roku został Krzysztof Żebrowski. Wyróżniono Macieja Staręgę, Marka Mirosza, Rafała Misztala, Judytę Niepogodę, Katarzynę Posiadałę oraz Katarzynę Piekart. W kategorii Nadzieja Roku przyznano cztery wyróżnienia dla Kamila Dmowskiego, Jakuba Folwarskiego, Tomasza Tomaszuka oraz Mateusza Lamenta. Za drużynę roku uznano Macieja Staręgę i Daniela Iwanowskiego. Trenerem roku został Teodor Molow, a wyróżnionym Marcin Sasal. W kategorii działacz sportowy doceniono Andrzeja Koca, Mirosława Krasuskiego oraz Jerzego Matwiejczuka. Czwarty bieg Siedleckiego Jacka otrzymał nagrodę za wydarzenie sportowe roku. W klasyfikacji współzawodnictwa szkół najlepsze okazały się Szkoła Podstawowa numer pięć, Publiczne Gimnazjum numer sześć oraz Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden. Podziękowania za długoletnią współpracę z klubami otrzymali również darczyńcy. Jak powiedział prezydent Kudelski, bez was nie byłoby nas po prostu stać.
Za wszystkim stoją działania ludzi, którzy może nie zajmują się czynnie uprawianiem sportu, ale ćwiczą swoje umysły w tym kierunku, żeby zdobyć odpowiednie środki na uprawianie sportu. Bo jak wiecie, w tych czasach bez odpowiednich środków nie ma, nie ma sportu.
Przyznano im tytuły Złotego Mecenasa Siedleckiego Sportu za rok dwa tysiące piętnasty. Wśród nich znaleźli się Zakład Elektrotechniczny Zeltech Stanisław Przesmycki, M trzy Przedsiębiorstwo Budownictwa Mieszkaniowego, firma Aventa. Mecenasami Siedleckiego Sportu za rok dwa tysiące piętnasty zostali firma handlowa Traper, Zakład Utylizacji Odpadów, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Spółka z o o, Bank Spółdzielczy w Siedlcach, Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Topaz Zbigniew Paczuski, Siedleckie Centrum Budownictwa Sedbud S A, Przedsiębiorstwo Budowlane Konstanty Strus oraz Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Spółka z o o w Siedlcach.
Ten wieczór to wielka radość dla nas wszystkich, bo na tej sali spotkali się ludzie o wielkim sercu, o mocnych charakterach, ludzie, którzy w sposób zdecydowany pracują nad wychowaniem młodych ludzi poprzez sport, pracują nad kształtowaniem ich charakterów. Niewiele jest takich miast w Polsce, które miałyby tak Wybudowane i dopieszczone obiekty sportowe, które na co dzień tętnią życiem. Myślę, że my w porę postawiliśmy na rozwój miasta. Przyjeżdżają ludzie i mówią: słuchajcie, po waszych ulicach jeździ tyle nowych, dobrych marek samochodów, że y, nie spotyka się tego w innych miastach. Y, ostatnio rozmawiałem z właścicielem zakładów mięsnych. On mówi, że w Siedlcach on marżę ustawia na swoje produkty o piętnaście procent większe jak w Lublinie. Bo mówi, bo tu są bogatsi ludzie, mają więcej pieniędzy, są w stanie więcej zapłacić. To znaczy, że, że on wie co, wie, co robi. Wie, co robi. No, możemy nie kupować, ale, ale to nie w tym rzecz. Myślę, że to są, to są sponsorzy prywatnych firm, bo w Siedlcach jest osiem tysięcy trzysta prywatnych firm. Nie zwracajmy uwagi na malkontentów, którzy mówią, że a zamiast robić oświetlenie stadionu, to można było zrobić alejki w parku. No i w sobotę byliśmy na, na pierwszym meczu z nowymi światłami. Wszyscy się cieszyliśmy. Mnie korzonki trochę złapały, bo kalesu nie nałożyłem, ale, ale byłem. No i jest radość. Myślę, że, że z tego się trzeba cieszyć.
Przed Panią, Pani e, Judyto, kolejny rok ciężkich zmagań. Czy w przyszłym roku również taka nagroda dla Pani powędruje?
E, Mam taką nadzieję, tak. E, Jeżeli chodzi o ten rok, e, plany startowe są raczej, e, są to starty zawodowe, więc e, nie wiem, e, jak e, z perspektywy czasu za rok docenią to, e, prawda, zostanie to docenione w naszym mieście, ale idę mocno do przodu, będę robić swoje, tak, i e, dla mnie najważniejsza jest wygrana na ringu, a to jest tylko już taka wisienka na torcie.
A w najbliższym czasie gdzie możemy Panią zobaczyć?
E, W najbliższym czasie, już za trzy tygodnie, walczę na gali zawodowej e, Fight Exclusive Night w Warszawie na Torwarze. Będzie można zobaczyć to albo wybierając się na Torwar lub na otwartym Polsacie, więc zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania mojej walki.
Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę, że zostałam doceniona. Myślę, że ten rok będzie jeszcze bardziej owocny, jeżeli chodzi o walki i osiągnięcia. A co konkretniej? Na razie nie będziemy zdradzały, także wszystko, wszystko po kolei w drodze.
E, Zapraszam i chętnych, i, i do oglądania, do przyjechania do Łodzi pierwszego kwietnia. Walczę na gali Ladies Fight Night. E, Typowo damska gala, bardzo ciekawa odsłona. Bardzo zapraszam.
Będzie zwycięstwo?
Na pewno się o to postaram.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.